Janek, witamy ponownie w Pucharze Świata. Udało się odpocząć przez te święta tutaj? I tak mentalnie i fizycznie?
No tak, udało się odpocząć przez święta, taki wypoczynek rodzinny. Z dziećmi trochę czasu spędziłem, bo tego czasu na co dzień nie mam, żeby z nimi spędzić. Troszkę się pobawiliśmy i tak fajnie, miło spędzony czas.
Tę kwotę startową powiększyłeś dosłownie rzutem na taśmę. Czy te treningi w Zakopanem troszkę ustabilizowały twoją formę, czy polepszyły ją?
Te skoki w Zakopanem były dobre i dosyć dobrze mi się skakało. Nie mogę narzekać, że coś było nie tak. Tutaj ten pierwszy skok dzisiaj też był dosyć dobry. Drugi zepsułem, a trzeci tak, kurczę, trochę wymęczyłem i no nie jestem zadowolony z niego. Tak nawet jestem zdeczka zdenerwowany i wkurzony tym, że ten skok taki, a nie inny, tak się męczyłem, a tak być nie może. I ja muszę to na spokojnie przedyskutować z trenerem, co tam nie zagrało. Choć tak po części już troszkę wiem, co tam chyba było nie tak, ale musimy to na spokojnie przedyskutować i no i żeby takie głupie błędy i takie męczące skoki, żeby się nie powtarzały.
Jak scharakteryzujesz te skocznie?
To jest dobra skocznia. Tutaj wielokrotnie trenowaliśmy i w lecie, i dobrze się skakało tutaj nam, także taka lotna, dobra skocznia i można tutaj naprawdę dobrze skakać, także trzeba tylko po prostu skakać dobrze.
Jesteś jedynym zawodnikiem, który, można powiedzieć, wybił się z tego zaplecza tutaj. Jak czujesz się w tej grupie?
Jak się czuję tutaj w tej grupie?
W tym treningu, Stefan.
To dobrze się tutaj czuję w tej grupie, bo w kadrze B też dobrze się czułem. Pod okiem Roberta Matei to też jest bardzo dobry szkoleniowiec i Marcin Bachleda też jest bardzo dobrym asystentem, też jest dobrym szkoleniowcem, też wie, na czym rzecz polega i reszta chłopaków też robiła swoją dobrą robotę, czy Michał Górny, czy serwismen Kamil Skrobot, także z nimi mi się bardzo dobrze współpracowało. Tutaj w tej grupie też mi się, nie wiem, jestem dopiero tak jakby krótki okres czasu, tak, i ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ale mam takie stuprocentowe zaufanie do Stefana i jest bardzo dobrym szkoleniowcem i mam wielkie zaufanie do niego, także myślę, że tutaj się mi będzie dobrze współpracowało i że będzie się mi tutaj dobrze pracowało z nimi, także no pożyjemy, zobaczymy, ale na razie jest ok i żyję dobrą myślą i ufam Stefanowi.
Było sporo dyskusji wobec tego twojego powołania. Czujesz, że to jest taki moment, że możesz udowodnić swoją wartość, przede wszystkim sportową tutaj?
Znaczy myślę, że jakie tam dyskusje wobec mojego powołania, tak? Skakałem dobrze już nie od wczoraj, także całe lato przeskakałem dobrze i później też między sezonami skakałem dobrze, także jakie tu dyskusje na temat tego, czy tu jestem, czy mnie nie ma. W Pucharze Kontynentalnym dwa razy wywalczyłem kwotę, także wydaje mi się, że to miejsce raczej się mi należało tutaj.
W tym Pucharze Świata, tym bardziej, że skakało mi się dobrze, także no raczej nic nie stało na przeszkodzie, żeby mnie tutaj powołać.
Turniej czterech skoczni, czy to hasło wyzwala jakieś tutaj dodatkowe emocje?
No, turniej czterech skoczni, tak jak tutaj widać, no jest taka medialna pompa, jest to coś innego jak Puchar Świata, ale zasada jest ogólnie taka sama, tak? Dobrze skakać no i bez dobrych skoków, czy to jest turniej, czy to jest Puchar Kontynentalny, czy FIS Cup, czy cokolwiek, to się nie da rady nic ugrać, tak? Po prostu trzeba dobrze skakać, a to, że to jest turniej, no to fajnie.
Jak zachęciłbyś tutaj widzów i czytelników, aby ten przełom roku spędzili właśnie z wami przed telewizorem i na trybunach?
Ja myślę, że tutaj kibiców w Polsce nie trzeba zachęcać do oglądania skoków, bo większość naszego narodu to nasi kibice, za co im bardzo dziękujemy i naprawdę tak wspaniałych kibiców na świecie jak Polacy, to nie ma nikt i wszyscy nam tego zazdroszczą. Także dziękuję im bardzo i żeby się nie obrazili, to zachęcam, ale wiem, że nie trzeba was zachęcać, także że dziękuję za kibicowanie.
Jutro ostatni konkurs tego roku, trudnego dla ciebie roku. Czy punkty będą takim satysfakcjonującym wynikiem dla ciebie?
Satysfakcjonujące dla mnie będzie jutro to, jak będę dobrze skakał, tak? Jeżeli te skoki będą takie dobre, powtarzalne i takie jak były chociażby w Zakopanem na treningach czy na Mistrzostwach Polski, jeżeli takie skoki będą, to na pewno będę zadowolony i usatysfakcjonowany.
Dobra, jednak tych dobrych skoków właśnie życzymy.
Dziękuję.